Marketerze, krótkie pytanie. Czy warto na przykład wkleić, opublikować ten sam 30-minutowy live, który zrobiłeś na Facebooku, na YouTube'a? Czy to się opłaca? Kiedyś byłem takim zwolennikiem właśnie takich wrzucania tej samej treści na różne portale społecznościowe. Jednak okazuje się, że tak do końca to wcale nie jest dobra strategia. Jeśli nagrywasz live'a na Facebooku na przykład, od razu zawsze tam się witasz z ludźmi, tam pytasz się o coś, albo mówisz, że poczekasz jeszcze chwilę, aż nie wiem, aż więcej osób dołączy i tak dalej, i tak dalej, nie? To nie do końca jest właściwa strategia, ponieważ na YouTubie lepiej od razu przejść do rzeczy i w pierwszym na przykład zdaniu, od razu jak się odzywasz, powiedzieć, o czym dokładnie jest to nagranie, a nie tam się witasz i tak dalej, to ludzie nam, szczerze mówiąc, będzie mała oglądalność tego filmu wideo. Z tego co wiem, mały też czas oglądania, nie? Tego danego filmu wideo na YouTubie. Bardzo ważna jest długość oglądania, czyli czas, ile dana osoba ogląda ten film, a jeśli będziesz na początku się witać z ludźmi, tak to się często robi na live, że się witasz z ludźmi, pytasz, czy cię słychać, czy cię widać, nie? Tam czasami mówisz, że nie widać komentarzy i tak dalej, i tak dalej. To na YouTubie tak nie do końca się sprawdza, nie? Jeśli nagrywasz live'a, który ma 30 minut, postaraj się go po wyłączeniu tego live'a, nagraj jeszcze jeden film i postaraj się go streścić, nie wiem, w ciągu 10 minut, nie? Tylko powiedz samo gęste i to samo gęste, te najważniejsze informacje, które nagrasz jeszcze raz, wrzuć dopiero na YouTube'a. Naprawdę warto, warto tak robić. To od razu po live'ie nagraj sobie tak jakby streszczenie tego live'a i wrzuć go na YouTube'a dopiero wtedy, nie? To się lepiej opłaca, taki film będzie lepiej się przyjmował na YouTubie i będzie mieć też dłuższy czas oglądania. I pamiętaj, żeby wtedy w pierwszym zdaniu na YouTube, w tej wersji na YouTube'a powiedzieć, o czym jest ten film, czyli nie wiem, witaj, witaj networkerze, dzisiaj sobie powiemy o tym, o tym i o tym i przechodzisz do tematu, tam też jeszcze możesz powiedzieć, żeby sobie ten kanał twój zasubskrybować i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale w pierwszym zdaniu powiedz dokładnie, o czym będzie ten dany film, nie? Czyli ja tą jakąś taką właśnie strategię stosowałem, nie? Że wszystkie materiały wrzucałem na różne filmy. Teraz jakbym zrobił live'a, który ma 30 minut i miałby, nie wiem, bym się tam witał z ludźmi i tak dalej, nie wrzuciłbym go na YouTube'a, tylko po prostu bym sobie dograł streszczenie. Ewentualnie bym tego live'a wrzucił, ale na pewno musiał dograć jeszcze streszczenie, nie? Tego live'a, żeby był sama kwintesencja, nie? Żeby była. Ok, to na tyle. Jeśli masz jakieś pytania, pisz w komentarzu. Jeśli oglądasz mnie na YouTubie, zasubskrybuj sobie ten kanał. Jeśli oglądasz mnie na fejsie, no daj, nie wiem, serducho. Pamiętaj, zawsze lepiej dawać serducha niż łapki w górę, bo na dzień dzisiejszy, przynajmniej z tego co wiem, Facebook woli te inne buźki, serduszka jak daje, od łapek w górę, że bardziej je ceni, nie? Jeśli masz pytania, pisz poniżej. Sprawdź sobie też linki w opisach tego filmu i widzimy się w kolejnej części. Cześć!